Program dla Śląska jest największym przedsięwzięciem w historii polityki regionalnej Polski. Po aktualizacji w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku program zawiera już sto szesnaście przedsięwzięć o łącznej wartości sześćdziesięciu dwóch miliardów złotych. W ramach programu już czterdzieści osiem miliardów złotych pracuje w gospodarce. Wsparcie dla śląskich beneficjentów wciąż rośnie. Dzięki programowi dla Śląska udaje się nie tylko bezpiecznie restrukturyzować ważne w skali kraju gałęzie przemysłu, ale także nadać im konkurencyjności dzięki wspieraniu nowoczesnych i innowacyjnych technologii. Program wzmocniony jest działalnością Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, która przez ostatnie dwa lata wypracowała projekty inwestycyjne na siedem miliardów złotych. Zaangażowanie Polskiego Funduszu Rozwoju sprawiło, że do niedawna nierentowne przedsiębiorstwa takie jak Ferrum mogą wreszcie z powodzeniem podjąć walkę na rynkach światowych. Śląsk to nie tylko przemysł, to przede wszystkim jego mieszkańcy i pracownicy. Dzięki realizowanym projektom podnoszone są kompetencje osób młodych, tak aby odpowiadać na wyzwania rynku pracy. Walka ze smogiem stała się jednym z głównych priorytetów w walce o poprawę warunków życia na Śląsku. W ramach programu Infrastruktura i Środowisko przeznaczamy jeden miliard złotych na poprawę jakości powietrza. Zmiany w tym programie pozwoliły zatrzymać środki w regionie. W walce ze smogiem pomagają inwestycje w elektromobilność. Działania w tym obszarze realizowane są również poprzez rządowy program Czyste Powietrze. Dzięki programowi dla Śląska następuje też budowa oraz modernizacja infrastruktury transportowej. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku oddanych do użytku zostało kolejnych trzydzieści trzy kilometry autostrady A jeden na odcinku od Pyrzowic do węzła Częstochowa Południe. Wspierając branżę energetyczną, stawiamy przede wszystkim na innowacje zmniejszające negatywny wpływ na środowisko oraz zwiększające produktywność. W ramach programu dla Śląska inwestujemy w służbę zdrowia, co widać poprzez wsparcie dla placówek takich jak między innymi Śląskie Centrum Chorób Serca w Zabrzu czy Górnośląskie Centrum Medyczne.
Prowadzone działania poprawiają wizerunek regionu. Coraz częściej jest on kojarzony z międzynarodowymi wydarzeniami takimi jak Szczyt Klimatyczny O N Z czy Światowe Forum Miejskie O N Z, które dzięki staraniom Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Katowicach. Program dla Śląska nie jest zamkniętym katalogiem przedsięwzięć. W ostatnim czasie został on poszerzony o kolejne trzydzieści dwie inicjatywy o wartości pięciu miliardów złotych. Wśród przedsięwzięć znajdują się między innymi rozwój branży dronów, projekty medyczne czy też współpraca transgraniczna z Czechami i Słowacją.
Mijają dwa lata, odkąd uruchomiliśmy specjalny program dla Śląska. Dzisiaj możemy wyraźnie powiedzieć, program działa, przynosi efekty, ale nie zwalniamy, chcemy, żeby program był kontynuowany. Jesteśmy otwarci na nowe inicjatywy, a wszystko po to, żeby mieszkańcom Śląska żyło się lepiej, żeby byli bardziej zamożni. Działamy dalej.